Przyszła pora na kolejny poradnik na moim kanale, no i dzisiaj przedstawię Wam, jak szukać najlepszych zawodników za darmo, jak po prostu znajdować perełki pokroju właśnie, nie wiem, 83, 4, 5 overall, może nawet więcej, jak na przykład Toni Kroos, czy różni tego typu zawodnicy. Jest to oczywiście odcinek dla raczej początkujących graczy, ale takie filmy też muszą pojawiać się na kanale, dlatego jeżeli przyda Ci się ten odcinek, no to klasycznie zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, wbij oczywiście na Discorda, naszego karierowego Discorda, link macie w opisie, no i lecimy z tym poradnikiem. Zawodnika za darmo możemy pozyskać na trzy sposoby, ale do tego przejdziemy za chwilę. Najpierw powiem Wam, że takiego oczywiście gracza można zdobyć albo na początku sezonu, albo w jego trakcie. To tak naprawdę bez różnicy w sumie na to wychodzi. Przejdźmy do sposobu numer 1. A sposobem numer 1 są oczywiście nasi niezawodni skauci, których w sumie w FIFA przydałoby się już troszkę zmienić, bo dawno nie było zmiany, jeśli chodzi o skautów i działa to tak samo, ale nieważne, przejdźmy do tego, co mam Wam pokazać. Kurde, patrzcie rozładowało. No i oczywiście wchodzimy sobie w zakładkę skauci. Tutaj wybieramy jednego ze skautów. Możecie właściwie wykorzystać wszystkich pięciu, to będzie najbardziej efektywne. No i klikamy sobie dodaj wytyczną i zaczynamy oczywiście od kontraktu. Tutaj ustalacie sobie od 0 do 1, tak aby po prostu scout wyszukał Wam zawodników, którzy mają maksymalnie rok kontraktu. Oczywiście w FIFA nie działa to idealnie, nie wiem dlaczego, ale skauci proponują Wam zawodników, którzy mają powyżej jednego roku, dlatego ten sposób pierwszy jest chyba najgorszy, aczkolwiek nadal działa, nadal warto go wykorzystywać. Jeżeli już to ustaliliście, no to ważne, żeby pamiętać, że jeżeli zawodnik ma 6 miesięcy kontraktu, to w tym momencie możecie wejść do niego, zaproponować mu kontrakt. Jeżeli on się zgodzi, to przyjdzie do waszego klubu dopiero w następnym sezonie. To jest opcja numer 1. Opcja numer 2 jest taka, że możecie poczekać do końca sezonu, aż ten kontrakt mu się skończy. Być może klub przedłuży z nim kontrakt, być może nie. Jest różnie. Jeżeli kontrakt się skończy, to zawodnik będzie w wolnych zawodnikach i po prostu weźmiecie go za darmo. Wyjdzie na to samo, ponieważ będziecie mieć go od następnego sezonu, aczkolwiek mówię Wam, ponieważ jest to po prostu warte podkreślenia. Reszta rzeczy tak naprawdę jest zależna od Was. Pozycja losowo, no jeżeli chcecie jakąś pozycję, to sobie zaznaczcie. Ja zazwyczaj nie zaznaczam, jak chcę zawodników za darmo. Atrybuty również nic mi nie zaznaczą. No i we wieku właściwie również. Ważne jest też to, że zawodników z kończącym się kontraktem, czyli z 6 miesięcy albo mniej, możecie ściągać tylko wtedy, gdy mają powyżej 21 roku życia albo 22, nie pamiętam, 21 albo 22, zaznaczcie sobie 21, albo nie zaznaczajcie nic, jeżeli liczycie, że ten kontrakt się skończy i będziecie mogli go wziąć z wolnych. Troszkę zagmatwane, ale chyba wszystko rozumiecie, po prostu ciężko to wytłumaczyć łatwiej. A teraz przejdźmy sobie, jak wygląda to w praktyce. Gdy tacy zawodnicy Wam się oczywiście pojawią, wchodzicie sobie tu w raport scoutów, no i po prostu szukacie takiego zawodnika, któremu właśnie, tak jak tutaj, będzie kończyć się kontrakt. Możecie go przeskautować i jeżeli załóżmy jest fajny, no to dodajecie go do listy życzeń i przejdźmy sobie do tego po prostu, jak takiego zawodnika ściągnąć. Jak widzicie, ja już mam sporządzoną listę i mamy tutaj m.in. Marcosa Alonso. Po prostu mu kończy się kontrakt.
Właściwie ma poniżej 6 miesięcy, tak samo jak Ibanez, tak samo było identycznie napisane, czyli właśnie tak jak tutaj. Kontrakt wygasa za, jeżeli wygasa za 6 miesięcy lub mniej, no to możecie go wziąć za darmo, właśnie dodając do listy życzeń i klikając zaproponuj pozyskanie. Oczywiście dalej Wam chyba nie muszę przedstawiać, po prostu podpisujecie kontrakt i zawodnik przechodzi do Was dopiero w następnym sezonie, no ponieważ jeszcze ten kontrakt musi oczywiście dokończyć, ale przechodzi za darmo. To była opcja numer 1. Opcją numer 2 jest też ręczne przeszukiwanie zawodników, czyli wchodzicie sobie oczywiście w rynek transferowy, szukaj zawodników, no i tutaj wybieracie sobie po kolei na przykład Liga, Premier League i po kolei sprawdzacie wszystkie kluby, czy jakiemuś zawodnikowi kończy się kontrakt. Jest to bardzo wolne, bardzo żmudne, aczkolwiek jest to jakiś sposób, czasami tak robię, jeżeli nie chce mi się polegać na scoutach i tak dalej, ale jak widzicie, właśnie znalazłem w ten sposób Nicolasa Pepe, którego mogę wziąć za darmo. Także jest to również solidny sposób, ale przejdźmy już do takiego drugiego, prawidłowego właściwie sposobu. No oczywiście drugi sposób, właściwie najprostszy, najbardziej banalny i oczywisty, to po prostu szukanie zawodników w wolnych zawodnikach. Oczywiście tutaj już troszkę ryzykujecie, bo być może jeżeli zrobicie to za późno, no to zawodnicy będą już zabrani. Często zawodnicy podpisują kontrakty już w pierwszych dniach okienka transferowego, więc jeżeli chcecie znaleźć jakieś perełki, to zróbcie to w pierwszym, w drugim, trzecim dniu okienka transferowego, oczywiście letniego, ponieważ wtedy jest oczywiście największa szansa, że znajdziecie kogoś solidnego. Ja obecnie jestem w styczniu, więc no tutaj będzie ciężko znaleźć kogoś mega dobrego, aczkolwiek naprawdę zdarzają się perełki, jest tutaj czasami Leo Messi, jest tutaj czasami Toni Kroos, tak naprawdę jest również Busquets, nieraz się z tym spotkałem, nieraz widziałem także Ramosa. Wielu zawodników możecie w ten sposób znaleźć. Ja osobiście w mojej karierze właśnie Walencją, którą macie na ekranie, ściągnąłem w ten sposób Adamę Traore, także dosyć ciekawy transfer. Jeżeli chcecie sobie troszkę zawęzić poszukiwania, no to możecie zaznaczyć sobie na przykład od 16 do 19, potem od 20 do 23, po prostu żeby, wiecie, żeby wszyscy zawodnicy się pojawili, no bo oczywiście jak klikniecie sobie trójkąt, no to tych zawodników, jak widzicie, jest sporo. Oczywiście tutaj mają kluby, ale po prostu na początku okna zawodników bez klubu też jest dużo, więc możecie robić sobie to po prostu przedziałami wieku, aż dojdziecie do tam 30 któregoś. Aktualnie jesteśmy na ulubionej stronce każdego karierowicza, oczywiście niekoniecznie, ale wiecie, o co chodzi. Jesteśmy oczywiście na stronie SoFIFA, po prostu wpisujecie SoFIFA, macie tą stronę, pierwszy wynik w wyszukiwarce prawdopodobnie. No i co tutaj robimy? Tutaj, zależnie od jakiego sezonu, zawsze znajdziecie jakiegoś zawodnika za darmo. Jesteśmy oczywiście tutaj w tym panelu zawodnicy, no i przechodzimy do kończących się kontraktów, które są tutaj właściwie pod statystykami. Tutaj mamy zakładkę specjalny, no i mamy tutaj napisany kontrakt. I teraz FIFA zaczyna się w 2022 roku, jest to sezon oczywiście 22-23, więc jeżeli jesteście w pierwszym sezonie i chcecie już teraz znaleźć kogoś za darmo, kto będzie mógł dla Was zagrać w drugim sezonie, no to wpisujecie sobie kontrakt do 2023 roku. I w tym momencie wyszuka Wam wszystkich zawodników, którym kończy się kontrakt w rzeczywistości. I prawdopodobnie w FIFA, no bo raczej FIFA odzwierciedla 99% kontraktów. Właśnie dlatego wpisujecie 2023. Jeżeli interesuje Was konkretny overall, na przykład 80+, to również wpisujecie sobie ocenę ogółem 80, a jeżeli na przykład gracie w czwartej lidze, no to możecie sobie wpisać 65 do 72 i w ten sposób wyszukać. Ja póki co zostawię to bez niczego, kliknę sobie zatwierdź. No i jak widzicie, mamy tutaj wszystkich zawodników, którym kończą się kontrakty w 2023 roku. Między innymi Benzema, między innymi Messi, między innymi Kroos, Gundogan czy nawet Sergio Ramos. No i okej, bierzecie sobie kogoś za darmo, nie wiem, Guerreiro, De Vrij, Dzeko, ktokolwiek. I załóżmy, że jesteście w drugim sezonie, w trzecim sezonie, no to klikacie sobie analogicznie. Drugi sezon, no to 2024, trzeci sezon, no to 2025, czwarty sezon, no to 2026. Oczywiście w czwartym sezonie szansa na to, że taki zawodnik, któremu kończy się kontrakt, nie zmienił klubu, jest mniejsza, ale nadal taka szansa istnieje. I również możecie to sprawdzić, aczkolwiek sposób w SoFIFie działa najlepiej w pierwszym, drugim, może tym trzecim sezonie. Aczkolwiek jeżeli chcecie, no to możecie sobie sprawdzić, bo jak widzicie, zawodników, z którym kończy się kontrakt w 2026 roku jest sporo, więc a nuż któryś z nich nadal będzie w klubie, nadal nie przedłuży kontraktu, no i weźmiecie sobie na przykład takiego Griezmanna czy Parejo, no może Parejo już nie, bo zakończy karierę, ale na przykład takiego Edera Militao też raczej ciężko, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. Kogoś myślę, że znajdziecie. Także trzeci sposób również bardzo ciekawy, korzystając z jakiejś zewnętrznej stronki, którą oczywiście bardzo polecam. Niestety nie jest to współpraca, aczkolwiek fajnie byłoby kiedyś zasponsorować jakąś fajną stronę tego typu. W sumie to było tyle. To było tyle. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy używacie wszystkich trzech sposobów, czy w ogóle ściągacie zawodników za darmo, albo który z tych sposobów jest najlepszy i w sumie tyle. Jeżeli ten odcinek Ci się przydał, albo nie wiem, nauczyłeś się czegoś nowego o karierce, o Fifce, albo po prostu chcesz wesprzeć mój kanał, no to przypominam o łapkach w górę, o subskrypcjach, o Discordzie, oczywiście, czyli strefie karier. Link macie w opisie klasycznie, wbijajcie. No i to na tyle dzisiaj, siemano.